26 słów na Adwent. Słowo 18. Nie zwątpić. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysłał nas do ciebie z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów. Także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni i głusi słyszą. Umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Błogosławiony, szczęśliwy jest człowiek, który nie zwątpi w Pana, który nie zwątpi w Jezusa. Z tej dzisiejszej Ewangelii wynika, że chyba w sercu Jana Chrzciciela w pewnym momencie zaczęły rodzić się jakieś wątpliwości. No bo dlaczego wysłał swoich dwóch uczniów do Jezusa z zapytaniem, czy na pewno ty jesteś Mesjaszem? No, coś musiało się w Janie Chrzcicielu dziać. W nim, który był jak Eliasz, jak ogień, który przecież udzielił Jezusowi chrztu nad Jordanem, który sam wskazał na Jezusa jako na baranka Bożego. Jan znał Jezusa bardzo dobrze i rodzą się w nim jakieś wątpliwości. Może było to spowodowane problemami, z którymi Jan Chrzciciel się mierzył. Całą sytuacją z Herodem, z Herodiadą, znamy to z Ewangelii. A może obraz Jezusa jako Mesjasza, który odkrywał Jan Chrzciciel, nie do końca zgadzał mu się z jego wyobrażeniami na temat Mesjasza. Może jakoś sobie wyobraził to, jak powinien wyglądać Mesjasz, jak powinien postępować. No, nie wiemy tego. Nie wiemy tego, co działo się w sercu Jana Chrzciciela. Nawet się pewnie tego nie domyślimy.
Ale ta Ewangelia pokazuje nam, że wiara to jest pewien dynamizm i relacja z Jezusem to jest pewien dynamizm. Moja wiara musi być cały czas świeża, cały czas nowa. Każdego dnia muszę wybierać Jezusa na nowo, jako mojego Pana. I potrzebuję do tego Bożego Słowa. Żeby nie zwątpić, potrzebuję słowa umocnienia. Jan otrzymał od Jezusa swoje słowo. Słowo, które go umocniło. Słowo, które wskazało mu drogę. A jakie słowo Tobie daje dzisiaj Pan, byś nie zwątpił? Dziś na osobistej modlitwie zapraszam Cię do tego, byś poprosił Jezusa o Jego słowo. Słowo, które Cię umocni. Słowo, które rozpali w Tobie żywą wiarę. Byś nie musiał, byś nie musiała wątpić.
Chciałabym się podzielić z Wami takim moim doświadczeniem sprzed kilkunastu dni. Jest to takie doświadczenie bardzo trudne, które zdarza się nie co dzień, związane z umieraniem mojego taty. Bardzo, bardzo byłam związana ze swoim tatą. Bardzo go kochałam, mieliśmy ze sobą bardzo silną więź. I mój tato zachorował na raka, potem na następnego. I cały czas i ja, i mama, i mój mąż, i dzieci, i cała nasza rodzina, i mój brat robiliśmy wszystko, żeby tatę wyleczyć. Szukaliśmy lekarzy, jeździliśmy po szpitalach. <clears throat> Ostatnia przypadłość, rak na uchu, był w momencie, kiedy jest takie apogeum pandemii. <clears throat> Trudno się dostać do lekarza, odsyłają go z miejsca na miejsce. Ale w pewnym momencie jest już tak źle, że jestem z tatą na SOR-ze w Warszawie. Bardzo stresujący moment. <clears throat> I przeżywam taką myśl, że może widzę go ostatni raz. Ale cały czas we mnie jest nadzieja, że mu pomogą, że zrobią mu operację. I rzeczywiście lekarz, przyjmując tatę, mówi, że jest szansa, że go przyjmą, <clears throat> że jest możliwość, że tato wyzdrowieje. Zostawiam tatę tam i za 2 dni dostaję telefon, że mój tato jest chory <clears throat> na wirusa, na COVID-19. Że ja też mam nie wychodzić z domu i moja mama, wszystkie osoby, które miały z nim do czynienia. Lekarz mówi, że nie ma na razie żadnych objawów. I cały czas jest modlitwa. Cały czas czuję obecność Pana Jezusa i On mi daje taką łaskę, żeby modlić się o wolę Bożą. Nie o to, co ja chcę, ale o wolę Bożą i żeby dać radę to przeżyć. Bo gdy byłam dzieckiem, nie wyobrażałam sobie takiej sytuacji.
Może w tym momencie nie jest to <laughs> radosne świadectwo, ale chcę wam powiedzieć, że w tym całym chaosie też strajków na ulicach, chorych ludzi, samotności w czasie umierania, takiej świadomości, że nie jest się blisko osoby, którą kochasz, na której ci zależy. Takie słowo, szczęśliwy ten, kto we mnie nie wątpi, które wypowiada Jezus. Szczęśliwy ten, kto we mnie nie wątpi. <clears throat> Myślę, że jestem szczęśliwa, bo nie zwątpiłam ani razu w plan Pana Boga. Dlatego, że jednak mój tato po tygodniu bycia w szpitalu dostał bardzo szybko objawów covidowych i po 20 godzinach zmarł. I taka świadomość, że zmarł w samotności. A z drugiej strony zdążyliśmy porozmawiać przez telefon. Zdążyłam i ja, i moja mama, i wnuki. Zdążyliśmy sobie powiedzieć, że się kochamy i że jestem przy nim ciągle i że Pan Jezus jest przy nim ciągle. Tym radosnym doświadczeniem w tej całej sytuacji jest to, że ja cały czas odczuwam obecność Pana Jezusa. I że On jest miłosierny i że On wie, co robi. I że zbawienie jest blisko. I takie dzieci do mnie powiedziały w momencie, kiedy już było kilka dni po śmierci i bardzo nam go brakowało. Powiedział, jak dobrze, że wierzymy, jak dobrze, że mamy Jezusa, jak dobrze, że wy, rodzice, nie wątpicie, dajecie nam siłę. Szczęśliwy ten, kto we mnie nie zwątpi. Amen.